We Włoszech nie istnieje coś takiego jak zupa. Tym bardziej zupa pomidorowa. Dzisiaj zrobimy sobie klasyczną papa al pomodoro, czyli odpowiednik naszej zupy pomidorowej. Składniki są proste. Czerstwy chleb, polpa pomidorowa, u mnie san marzano, czosnek. Opcjonalnie u mnie też są końcówki od pecorino romano. Wlej oliwę do garnka. Podgrzej. Dodaj czosnek. Niech się podsmaży. Dodaj pomidory. Nic się nie marnuje. Dodaj sól, pieprz. U mnie dodaję oregano, ale jeśli masz, to dodaj świeżą bazylię. Koniecznie. Dodaję końcówki pecorino. Niech się wszystko razem pogotuje. Końcówki sera oddadzą swój aromat i dadzą niepowtarzalny smak. Wyjmuję ser, dodaję czerstwy chleb, dodaję wody. Niech całość się przegryzie. Po około piętnastu minutach podaję z pietruszką. Powinna być bazylia, no ale ja jej nie mam, Stefan jest na wakacjach. Kapką oliwy i parmigiano reggiano. Powiem wam tak. Może nie wygląda zbyt okazale, ale smakuje naprawdę niepowtarzalnie. Polecam wam, spróbujcie, zróbcie sobie ten przepis, na pewno się nie zawiedziecie, a zwłaszcza, że jest bardzo prosty i można by było tak powiedzieć kolokwialnie, że jest to przepis studencki. Zresztą wywodzi się on z biednej kuchni rolników włoskich. Jeżeli chcecie więcej takich przepisów, dajcie nam znać w komentarzu i cóż, widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!